Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Cywilek właśnie zaraz jedzie na wakacje. Cywciu, wiesz, że jedziesz na wakacje? Cywilku, chcesz jechać? <laughs> No, pojedziesz, miśku. Robaczku, mój piękny, grzeczny piesku. Grzeczny piesku, pojedziesz. O, daj łapkę, tak. Moi teściowie bardzo lubią go brać na wieś. I on sobie tam bryka, ma po prostu wielki, ogromny teren, wielki las i on jest tam bardzo, bardzo szczęśliwy. Także zabierają mi go na kilka dni, ale Cywcio się będzie świetnie bawił, prawda, Cywilku? Tak, masować po łapce trzeba? Trzeba, księżulka, masować po łapce, tak? <laughs> Uwielbiam, jak zerkasz tymi swoimi gałeczkami. Gałeczkami. Pancia musicie spakować. Co bierzemy? Przed podróżą samochodem, bo to będzie dość długa podróż. Cywilek sobie zjadł. No i ile tam? Ze 2 godzinki jeszcze poczeka. Przetrawi mu się pięknie, żeby nie było żygulinek, nie? Jezu, jak ty lubisz po brudce, co? Lubi mój pies po brudce, och tak. Lubi mój piesia. Tak drapać? Mojego piesia? Śliczny jesteś. Będę tęsknić za tobą. Wiem, że ty za mną nie, ale to nic. I tak cię kocham. Na balkonie trzymam dla niego smaczki. Znaczy nie smaczki, tylko gryzaki. I mamy tak. Skórkę króliczą. To jest poroże jelenia, które też bardzo lubię. O, już się tutaj pakuję, bo już wie, że to są jego rzeczy. Tak, to jest poroże jelenia. Cywciu, masz ochotę? Nie masz ochoty, bo ci się znudziło, ja wiem. Sorry za bałagan, ale to jest taki pawlacz balkonowy, więc no, mamy gicz wołową, taką wielką, ogromną kość. Tutaj mamy coś, co pewnie zje o wiele szybciej, czyli udko kurczaka. Tutaj, co tu mamy jeszcze? Róg. To pewnie też starczy na więcej czasu, no bo ten róg to nie wtrążoli od razu. Mam ogon cięty biały wołowy, jakieś inne tutaj łapki kurze. Oj! I tyle w sumie. W sumie tyle gryzaków. Nie wiem, Cywil, co bierzesz na wyjazd? Te skórki królicze bierzesz? Skórki królicze ci pancia zapakuje. Cywilek tak czekał, to już masz, robaczku, masz. Ale na miejsce leć z tym, dobra? Leć na miejsce. Twarda? Nie wygląda na twardą. Nie smakuje ci? O, i co teraz? I co teraz? I co teraz? Pancia musi podać, tak? Nie, nie podam ci. Sam sobie weź. No.
Ja wiem, że mój pies wszystko rozumie, co ja do niego mówię, ale sądziłam, że aż tak. Gryzu, gryzu, gryzu. Tymczasem chodźcie ze mną, zrobicie ze mną kawę. Włączam mój ekspres do kawy. Powiem Wam, że ja zawsze marzyłam o ekspresie. O, nie ma wody. Zaraz dodamy wody. Jest to ekspres zamówiony ze strony internetowej Morele.net. Wybieram espresso, duża ilość wody, mała ilość kawki. Wiecie, do smaku, żeby była. Dodaję mleczka sojowego i wychodzi mi naprawdę taka mleczna kawa. Okej, kawka zrobiona. Boże, kocham kawę, ale w ogóle prawie nie czuć kawy. Chciałam Wam trochę powiedzieć o sklepie Morele. Jest to strona internetowa morele.net i ja już o niej Wam mówiłam jakieś 3 miesiące temu. Ja robię tam zakupy online, jeżeli potrzebuję jakichś produktów właśnie z na przykład AGD, laptopy tam są, naprawdę jest bardzo duży asortyment z różnych, z różnistych kategorii. Oferta jest naprawdę szeroka, z różnych kategorii, a ceny są naprawdę niskie. No i przede wszystkim zakupy w Morele to jest pestka. Tak wygląda strona internetowa. Wybieramy sobie kategorię, która nam odpowiada. Jak widzicie, jest tego naprawdę dużo. Niedługo będą mnie interesowały zabawki i dziecko. Także no myślę, że skorzystam. Nawet mają wózki, o proszę. Dobra, wejdziemy na wózki dziecięce. O kurczę, słuchajcie, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Nawet sama nie sądziłam, że jest taka kategoria. No, jest tego sporo. No i same zakupy odbywają się w bardzo prosty sposób. Wystarczy wrzucić do koszyka swoje produkty wybrane, no i zrobić tradycyjnie zakupy. Okej, dobra, lecimy teraz na spacerek z Cywilem przed jego podróżą na wakacje. Cywilek już pojechał, nie będzie go kilka dni. Słuchajcie, niesamowite jest to, jak ja teraz, wiecie, jak ja jestem w ciąży, dostaję mnóstwo komentarzy związanych właśnie z psem. W sensie wiele z Was, naprawdę to jest niesamowite, jak wiele z Was pyta się mnie: Magda, co teraz? Co teraz z psem, jak ty jesteś w ciąży? Albo jakieś komentarze w stylu: a co jeśli dziecko będzie miało alergię na psa? Albo w ogóle pojawiają się pytania, czy ja zamierzam oddać cywila. I ja nie wiem, czego wy się spodziewacie, że ja powiem, że nie wiem, że oddaję go do schroniska. No kochani, nie, nie ma takiej opcji. Pomijam w ogóle kwestię, że ja cywila bardzo kocham i ja, no nie wiem, serce by mi pękło, jakbym musiała go oddać. To po drugie, Nie rozumiem takiego szukania sobie problemów w momencie, kiedy nawet jeszcze dziecko się nie narodziło. A jeżeli istnieją ludzie, którzy oddają psa tylko dlatego, że spodziewają się dziecka, że jeszcze się nie narodziło, jesteśmy w ciąży, a my już oddajemy psa, no to ja szczerze mówiąc nie rozumiem ludzi, którzy w ogóle podjęli się opieki nad zwierzęciem i przyjęli go do swojej rodziny. Słuchajcie, biorąc rasę Golden Retriever, wiedziałam, że jest to rodzinny pies. Nastawiałam się na to, jak może wyglądać moje życie, więc siłą rzeczy jakby chciałam, żeby ta rasa była dostosowana, przynajmniej gdzieś tam genetycznie jakby taka, jak to powiedzieć, genetycznie uwarunkowana do bycia w rodzinie. Jest on pełnoprawnym członkiem rodziny i nie wyobrażam się sobie w ogóle go pozbywać się, no aż mi się język plącze, bo ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego. Zresztą szukanie problemów tam, gdzie go nie ma, jest totalnie dla mnie bez sensu. Zresztą ja bardzo pozytywnie podchodzę do posiadania psa i jednocześnie dziecka. Ja już wręcz nie mogę się doczekać, żeby Cywilek w końcu poznał Dzidzie. Dodatkowo bardzo zazdroszczę mojemu dziecku, że będzie się wychowywało z tak dużym psem, bo wyobraźcie sobie, ile to empatii, jakiejś takiej nauki funkcjonowania ze zwierzęciem, jakby moje dziecko się nauczy i jak dużo będzie miłości w domu dzięki temu. Także ja kompletnie nie widzę żadnych minusów, a wręcz same plusy. Także słuchajcie, nie ma co się martwić na zapas, Cywilek zostaje choćby nie wiem co. A teraz wyjechał na wakacje, bo po prostu tam ma las, tam ma... może się wybiegać i wyszaleć, a faktem jest, że ja troszeczkę już na krótsze spacery z nim chodzę. No wiadomo, jest mi coraz ciężej. Wiadomo, jesteśmy teraz w takiej sytuacji przejściowej i faktycznie, nie ukrywam, że jest mi coraz trudniej wychodzić z nim na spacer, ale jest mi trudniej ze wszystkimi czynnościami. Nawet z zakładaniem skarpetek jest mi trudno, z zakładaniem butów też mi jest ciężko, więc wiadomo, że wychodzenie z psem również staje się problematyczne. Ale to dotyczy każdej sfery mojego <laughs> życia i jakby ze wszystkim jest ciężej teraz. Powoli mój brzuch staje się no, coraz większy, ja też się coraz szybciej męczę, no bo takie uroki ciąży, słuchajcie, dzidzia jest już coraz większa. Dlatego faktycznie no, mój mąż teraz wychodzi na większą ilość spacerów, ja sobie z nim spaceruję z Cywilkiem, zresztą on jest bardzo wyrozumiały, jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to zapewne wiecie, że Cywilek ze mną na spacerach jest naprawdę bardzo spokojny i ja nie wiem, czy on coś czuje, wyczuwa, że ja nie mogę tak za bardzo z nim szaleć. Nie wiem, może to jest jakaś intuicja zwierzęcia, nie mam pojęcia, ale jest to faktycznie zauważalne, że on na spacerach się teraz zrobił taki mega spokojny i idzie ze mną grzecznie i patrzy mi się, ja uwielbiam w ogóle, jak on idzie i tak sobie zerka na mnie oczkami.
To jest takie słodkie, muszę Wam to kiedyś nagrać. No i generalnie jest naprawdę bardzo kochany. Wychodzę z nim rano na spacer na jakieś pół godzinki, potem wieczorami na przykład na 20 minut już na taki ostatni nocny spacer, więc naprawdę ja się nie przemęczam, są to nawet zdrowotne, że tak powiem, spacery. Natomiast faktycznie no, w tym momencie jest taka sytuacja, że ja na te, wiecie, ponad godzinne spacery aktualnie z nim nie wychodzę. Dziecko to jest jedna wielka rewolucja, dlatego jakby dostosujemy ten cały plan dnia i będzie wszystko dobrze. Natomiast obawy w stylu, czy dziecko będzie miało alergię, czy w ogóle oddać psa, bo mamy dziecko, to w ogóle odpada. <laughs> Odpada. Oprócz tego, że pies jest moją ogromną miłością, członkiem rodziny, to jest też obowiązkiem. Dlatego nie wyobrażam sobie z takich błahych na tę chwilę przyczyn oddawać psa. W ogóle nie wyobrażam sobie oddawać psa. Żeby w ogóle pomyśleć o oddaniu psa, to musiałoby wyjść tyle czynników, jakichś takich w ogóle abstrakcyjnych i zanim w ogóle się podejmie taką decyzję, to 1000 rzeczy powinno się zrobić. Od behawiorysty po jakichś innych specjalistów, którzy by pomogli w razie czego rozwiązać problem, bo problemy rozwiązujemy, a nie się ich pozbywamy, tak? No, wydaje mi się, że to jest oczywiste. Robimy coś słodkiego. Słuchajcie, naszło mnie na zrobienie, pierwszy raz będę robić takie ciasteczka daktylowe z płatkami owsianymi. Ja wprawdzie nie mam znaczy mam płatki owsiane, ale te płatki owsiane to jest granola, którą kiedyś zrobiłam z różnymi rzeczami. Tam jest chia, tam są orzechy, tam są płatki migdałów, także generalnie taka totalna. Także jestem bardzo ciekawa tych ciasteczek owsianych z masłem orzechowym. Pycha. Także zaczynamy. Zaczynamy. Będą dobre, mam nadzieję, że mi wyjdą. Jedna szklanka daktyli suszonych. Okej. Spoko. Mam też płatki owsiane, je też zaleję troszeczkę wodą, żeby napęczniały, żeby nie były takie, wiecie, surowe, że tak powiem. Dobra, udało mi się zblendować te daktyle. Wyszła taka brzydka paciaja. Starłam jeszcze jabłko tak na spontanie. Będę dodawać płatków owsianych. O Boże! Ej, zobaczcie to. To napęczniało. Wiecie, ja rzadko robię owsianki, dlatego mnie to zadziwia. Tak, napęczniało. Jej, dobra! Wrzucamy to wszystko. Wydaje mi się, że niegłupim pomysłem będzie dodanie tutaj do tej mieszanki jajka, bo nie wiem, czy to się wszystko zmieli. Dobra, jabłuszko też.
Jezu, co tu mi wyjdzie? Zobaczymy. Owsianka w ciastku. Masełko orzechowe. Jedziemy z tym. Dobra, takie 3 łychy? Dobra, damy 3 łyżki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie no, jajko chyba musi być, słuchajcie, do tego. Jezu, kocham masło orzechowe, mniami. To będą ciastka na oko, więc zobaczymy, czy wyjdzie. Masa wygląda w ten sposób. Będę ją teraz nakładać na papier. Jezu, mam nadzieję, że to wyjdzie. Dobra. Ciasteczka wyszły tak, wkładam je do piekarnika na 180 stopni na około 20 minut i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Ciastka wyjęłam z piekarnika i faktycznie wyszły fajne. Myślę, że jak się ostudzą, to będą bardzo dobre, bo tutaj nic nie przylega, fajnie się ścięły, także Z całej blaszki ciasteczek zostały mi 3, bo wparował mój mąż i poleciał szybko na kawalerski. No i zapakowałam mu ciastka dla kolegów też, <laughs> jak przystało na idealną <laughs> żonę. Pomijam fakt, że czuję się strasznie osamotniona, bo nie ma ani cywila, ani mojego męża. Wiadomo, jestem z dzidziusiem 24 na H, ale to nie to samo, bo nie możemy sobie pogadać, w sensie prowadzę monolog tylko z moją dzidzią. W każdym razie, no cóż, no zostałam sama z ciastkami. Ciastka wyszły naprawdę sztosik, bo podjadłam jeszcze jednego. Ale jest pycha. Dobre. Naprawdę dobre, proporcje super, wszystko się pięknie ścięło, bez grama cukru. Tak się robi fit ciasteczka. Tak wyglądają w środku, są mięciutkie, także naprawdę są super. Zebrałam się i ruszam, muszę pozałatwiać parę spraw na mieście. Już się zrobiło totalnie jesiennie, dlatego mam moją kamizelkę. Taram, taram. No i buty, bardzo je lubię i będę w nich chodzić kolejny sezon. Także słuchajcie, na sportowo dzisiaj. W każdym razie już bym najchętniej wzięła samochód i samochodem pojechała, ale jeszcze czekam na wyrobienie prawka, także no niestety, niestety, słuchajcie, muszę jeszcze się poratować taksóweczką. Dotarłam do domu, weszłam do Reserved, dlatego że odbierałam w sumie paczkę z Reserved. Kupiłam sobie takie czarne body. Zależało mi, żeby to body miało właśnie taki kwadratowy dekolt. Wzięłam tą marynarkę. Jest fajna, bo jest taka luźna, z jednym guzikiem. No niestety teraz się nie zapnę, ale po ciąży będę z niej korzystać. No i wzięłam też tą bluzę. Jest ona naprawdę spoko, można ją zarzucić i nawet założyć do tej marynarki, będzie ekstra wyglądać. Wzięłam też cywilkowi oczywiście smaczki, no i sobie czekoladę. Bardzo lubię tę czekoladę i powiem Wam, że często się... W Duce kupiłam też patelnię i słuchajcie, dostałam prezent.
Pan mi wrzucił ciasteczko. No. <laughs> Byłam strasznie szczęśliwa, jak to zobaczyłam. A patelnia taka zwykła. Zabieram się za zjedzenie żurka. Żurku. <laughs> Żureczka. W każdym razie uwielbiam tą zupę, to jest moja ulubiona zupa. Żurek i pomidorówka. I kremy wszelkiego rodzaju. Przymierzyłam to body, jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i super rozciągliwe, to jest rozmiar ML. Natomiast jest naprawdę super, mi zależało na tym, żeby miało właśnie taki kwadratowy dekolt. No jest fajne, jeszcze w nim troszkę pochodzę, ale mam już brzuszek. Uhu. No i przymierzyłam jeszcze tą marynarkę. Też wygląda fajnie, nie wiem jak z tym światłem, czy dobrze widzicie. W każdym razie jest naprawdę fajnie wykrojona. No niestety, no mówię, no teraz się nie zapnę. Natomiast no mogę na luźnej chodzić. Na odpiętej. No co, muszę w czymś chodzić jednak, <laughs> bo nie mam ciuchów. Także no, a staram się kupować nie na dziale ciążowym, tylko na takim dziale normalnym, żeby móc właśnie wykorzystać te ubrania jeszcze po ciąży. Okej, i tutaj mamy tą bluzę. Słuchajcie, jest ona naprawdę super, bardzo mi się podoba. Nie widać w ogóle brzuszka prawie. W każdym razie no jest ekstra, bo na pewno będę w niej chodzić. No i jest fajna, bo jest długa. Ja ją widzę właśnie z beżowymi rajstopami i do tego jakieś takie ciężkie, duże buty. I jest, słuchajcie, sztosik. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki luźny vlogas Wam się podoba. W ogóle dajcie mi znać, czy lubicie tego typu filmy, bo ja generalnie lubię nagrywać vlogi, ale teraz, no przyznam się szczerze, że długo i jakby często siedzę w domu, no bo już sobie odpoczywam. No i nie wiem, czy Was ciekawią takie moje luźne vlogasy, dni spędzone ze mną i z moim psem. W każdym razie dajcie znać. My się widzimy w kolejnym odcinku. Buziaczki, do zobaczenia. Pa!